Cześć, znajdujemy się na stacji Szklarska Poręba Jakuszyce. Stacja ta znajduje się w województwie dolnośląskim, w powiecie karkonoskim oraz w gminie Szklarska Poręba. Teraz przejdziemy do no, jak najnormalniejszej prezentacji. Tak wygląda ta stacja. Jest na niej całkiem dużo osób. Są na niej ogólnie dwa tory, tylko że jeden jest mega przysypany, bo tam pod tym śniegiem jest jeszcze drugi tor. Jest to linia kolejowa numer trzysta jedenaście, ale z jakimś innym kilometrem, jakimś czeskim. Nawet to nie jest napisane na stronie Bezpieczny Przejazd, jak się zgłasza usterki nawet tam. Tam jest rozjazd, widać go. No i właśnie tam jest ten kolejny tor. Ja czekam na pociąg, bo jadę pociągiem do, do stacji Szklarska Poręba Górna. Tutaj jest taka drewniana budka, ponieważ nie ma tutaj takiej nowoczesnej wiaty. Jest tu nawet napisane Dolny Śląsk. Jeżdżą tutaj takie... Piszę, że to jest przewodnik A K D, ale yy, z jakimś czeskim pociągiem. Tutaj macie szlak na Liberec. Na Liberec się tędy jedzie. Przepraszam za kopnięcie statywu. A tutaj jest właśnie szlak na Szklarską Porębę Górną, gdzie się właśnie tam jedzie. Mija się też stacja Szklarska Poręba Huta. To jest ciekawostką o tej stacji też jest to, że to jest ostatnia stacja przed granicą z Czechami. Także tutaj Szklarska Poręba Jakuszyce, bo później jest już y, jakaś czeska miejscowość. Tak jak mówiłem, linia kolejowa trzysta jedenaście. My się jeszcze przeniesiemy do rozkładu jazdy. Tutaj tak wyglądają właśnie rozkłady jazdy. Są to inne niż takie klasyczne na P K P. To jest nawet pokazane, kiedy będzie stacja końc-, końcowej, czyli w Libercu. Tutaj są w ogóle wszystkie stacje tego pociągu. W Lib-, Liberec przez jakieś tam inne. I tutaj, tutaj są właśnie jego wszystkie stacje. Rozkład całkiem ubogi. Kiedyś, kiedyś właśnie, chyba to było tak, wczoraj, to podobno właśnie wczoraj właśnie widziałem te pociągi raz na dwadzieścia minut jeździły, a teraz to po prostu lipa jest. Jest tutaj również mapa, schemat jakiś i rozkład. Znajdujemy się teraz w tej, tej budzie drewnianej. I teraz przechodzimy do ciekawostek. Z tym oto znakiem w tle postanowiłem wyczytać ciekawostki. Szklarska Poręba jest połączona z granicą z Czechami. No właśnie tak, tam właśnie mówiłem o tym, że jak się jedzie w tamtą stronę właśnie, to następna stacja to już jest miejscowość jakaś w Czechach. I są tam lepsze przejazdy takie.
I druga ciekawostka, klasyk w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem miasto należało do województwa jeleniogórskiego. Ale dobrze, to już było na tyle, a z tego miejsca zdało relację Mati zero osiem i cześć.